Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem o bażancie. Bażant zwyczajny, Phasianus colchicus, to piękny, kolorowy ptak z rodziny kurowatych, powszechnie spotykany w Polsce. Samiec jest niezwykle barwny, ma metalicznie zieloną głowę i szyję z białym pierścieniem, czerwone płatki skórne wokół oczu, intensywnie miedziane i złociste upierzenie z ciemnymi plamkami oraz bardzo długi, ostro zakończony ogon. Samica jest dużo skromniejsza, brązowa z cętkami maskującymi, dzięki czemu dobrze wtapia się w otoczenie podczas wysiadywania jaj. Bażanty żyją na obrzeżach pól, w zaroślach, przy lasach i nad rzekami. Lubią tereny mozaikowe z mieszanką łąk, pól i krzewów, które zapewniają im zarówno pożywienie, jak i kryjówki. Bażanty odżywiają się tym, co znajdą na polach i w zaroślach. Wiosną i latem dominują owady, chrząszcze, gąsienice, mrówki czy ślimaki, szczególnie ważne dla rosnących piskląt. Jesienią i zimą ptaki te przechodzą na dietę roślinną. Zjadają nasiona zbóż, jagody, owoce dzikich krzewów i resztki ziaren z pól. Wiosną, w czasie godów, kogut broni swojego terytorium i rywalizuje z innymi samcami o względy samic. Bażanty są gatunkiem poligamicznym. Jeden kogut potrafi mieć nawet kilka partnerek, tworząc własny harem. Dumnie prezentuje swoje barwne pióra, stroszy ogon i wydaje donośne okrzyki, by odstraszyć rywali i zwrócić uwagę samic. Gdy zdobędzie ich zaufanie, samice wybierają ustronne miejsce w trawie, gdzie składają od 8 do 15 jaj. Przez niespełna miesiąc wysiadują je same, czujnie chroniąc przed drapieżnikami. Po około 3 tygodniach wykluwają się pisklęta, które już po kilku godzinach potrafią podążać za matką i samodzielnie żerować. Bażant zwyczajny nie jest rodzimym ptakiem Polski. Sprowadzono go z Azji już w średniowieczu jako ozdobę dworskich ogrodów i łowisk. Dziś zadomowił się na dobre i można go spotkać niemal w całym kraju. Mimo że potrafi latać, woli biegać. Potrafi rozpędzić się nawet do 40 km na godzinę. Latem bażanty wymieniają pióra na nowe. Przez kilka tygodni mają ograniczoną zdolność lotu, by jesienią znów lśnić świeżym, barwnym upierzeniem. W Polsce żyje ponad pół miliona bażantów. A teraz zapraszam do posłuchania ich głosu. Napiszcie w komentarzach, jak podobają Wam się te kolorowe ptaki i czy zdarzyło Wam się je obserwować w naturze. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, to będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. Tymczasem to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!